Dzień Edukacji Narodowej jest dniem szczególnym dla wszystkich uczniów i nauczycieli oraz pracowników związanych z oświatą. Uczniowie są treścią wszelkich podejmowanych przez nas dorosłych działań. Dorośli, wszyscy Państwo pracujący z młodzieżą, kształtujecie postawy, serca i umysły dzieci. To dzięki Państwu młody człowiek osiąga sukcesy w życiu, kieruje się zasadami, ideałami i wartościami godnymi człowieka. Ale najpiękniejsze zawsze o świecie edukacji słowa mówią sami uczniowie. Zapraszam najpierw na program artystyczny.
Szczególne dziś święto, Dzień Edukacji Narodowej. Obchodzą je dzisiaj wszyscy pedagodzy, krzewiciele wiedzy, wychowawcy drodzy.
To w historii zapisana, data wszystkim dobrze znana, to czternastego października, kiedy szkoły się zamyka, żeby belfry święto mieli i choć raz sobie odpoczęli.
Bo pracują w wielkim trudzie, żeby z nas wyrośli ludzie, z których będzie jakaś korzyść, gdy historię będą tworzyć.
Chociaż to już wszyscy słyszą od małego, że szkoła jest drugim domem dla każdego. Taką prawdę sobie wbijcie dziś do głowy, że każdy jest także dzieckiem swojej szkoły i dzięki jej wielkiej rodzicielskiej trosce ma szansę, by nie zejść w życiu na manowce.
Jesteśmy jeszcze młodzi, ale wiemy, jak wiele mozolą się dla nas pracują nasi nauczyciele. Ile to mówią do dzieci na każdej co dnia lekcji i ile tych słów nie do uszu, lecz gdzieś w przestrzeń leci.
Albo na konferencjach siedzą przez długie godziny i próbują dociec, jakie wagarów i stopni złych są przyczyny.
Ale my dziś ucieszyć chcemy panów i panie, bo z waszej nauki na pewno coś w głowach naszych zostanie.
To Wam, drodzy pedagodzy, dziękujemy za dar najpiękniejszy, za wiedzę. To Wam dedykujemy ten program. Zapraszamy.
Kto zawsze ma na twarzy słońce i spokojny, miły głos. Kto odpowiedzi zna tysiące na męczących pytań stos. Kto urwiszowi da cukierka i kto
Wiele zna, tak to jest nasza pani nauczycielka, dalej piosenka ta. Nauczyciel dobrze wie, jak wesoło uczy się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to zabawna sprawa. Nauczyciel dobrze wie, ile w głowie zmieści się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest super sprawa. Kto mnie nauczył liter pierwszych, by mnie w słowa składać mógł. I kto mi czyta setki wierszy i bajeczek dzień po dniu. Kto w każdej chwili zagra w berka i na nudę sposób ma. Tak to jest nasza pani nauczycielka, dalej piosenka ta. Nauczyciel dobrze wie, jak wesoło uczy się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to zabawna sprawa. Nauczyciel dobrze wie, ile w głowie zmieści się. Nauczyciel dobrze wie, że nauka to jest super sprawa.
Nie od dziś wiadomo, że przysłowia są mądrością narodu. Wyrażają jakąś myśl, prawdę, przesłanie, wskazówkę. Od stuleci funkcjonują w życiu ludzi różnych narodów. Również w dwudziestym pierwszym wieku nie straciły na swej aktualności. Posłuchajmy, jak w codziennej rozmowie wykorzystuje przysłowia współczesne nastoletnie rodzeństwo Janek i Bożenka.
Wychodzę.
Janku, wychodzisz, nie odrobiłeś lekcji.
Robota nie zając, nie ucieknie.
Weź się do pracy, dostaniesz czekoladę.
Milsza chuda wolność niż pusta niewola.
I znowu nie dostaniesz ani jednej czwórki na koniec.
Nie dla psa kiełbasa.
A wychowawczyni mówiła, że wyglądasz na innego chłopca, stać cię na więcej.
Nie wiesz, że nie wszystko złoto, co się świeci.
Tak, skarbie, więc jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz.
Nie rządź się tak jak szara gęś. Dlaczego zamkłaś mi książkę?
Ach ty nieuku, mówi się zamknęłaś.
Ojej, wielkie rzeczy. Koń ma cztery nogi i też się potknie.
Poczekaj, poczekaj, tatuś niedługo wyleczy cię z tego lenistwa.
Dwakroć milsza chłosta niż niedobra siostra.
Doskonale, tatuś wraca.
Nic nie mów, mowa jest srebrem, lecz milczenie złotem.
Niedoczekanie twoje, powiem.
Pogódźmy się, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Nie powiesz?
Jeśli wszystko zrobisz.
Ale, ale, godzina minęła, a taty nie widzę. Kłamstwo ma krótkie nogi.
Niesłusznie zarzucasz mi kłamstwo. Tatuś wrócił, naprawdę.
Niemożliwe, przecież go nie ma.
No bo wrócił, nie nasz tatuś, tylko Alinki.
Aż ty!
Jankowi chyba trudno zrozumieć, że nauką i pracą ludzie się bogacą, że bez pracy nie ma kołaczy. Dlatego ucz się, matmy mój kochany, i polskiego też się ucz, bo nauka to potęgi klucz.
Nikt nie wie tak naprawdę, kim będzie za kilka lat, co z niego kiedyś wyrośnie, jaki będzie ten świat. Czasami tylko marzymy i spoglądamy w czas. Czy zostaniemy sławni, czy ktoś wyrośnie z nas? A dziś przyszli idole mają problemy w szkole. Naukowcy i politycy dopiero uczą się liczyć. Przyszli bohaterzy nie wiedzą, co robić należy. Na jutro gwiazdy estrady dziś naprawiają swe wady. Kto z nas się dziś domyśla, co do przyszłości czeka? Czas płynie tylko do przodu, jak każda zwykła rzeka. Czasem nawet marzymy i spoglądamy w czas. Czy zostaniemy sławni, czy życiu radę damy? A dziś przyszli idole mają problemy w szkole. Naukowcy i politycy dopiero uczą się liczyć. Przyszli bohaterzy nie wiedzą, co robić należy. Na jutro gwiazdy estrady dziś naprawiają swe wady.
Drodzy pedagodzy, w szkole możecie spotkać się z różnymi typami uczniów. Są wśród nich kujony, leniuchy, artyści, spóźnialscy czy wagarowicze. Już Jan Brzechwa w swoich utworach pisał o takich typach jak Skarże pyta czy Samochwała. Poznajmy ich bliżej. Skarże pyta.
Profesorze, profesorze, Piotruś nie był dzisiaj w szkole. Antek zrobił dziurę w stole. Wanda obrus poplamiła, a Zosia szyi nie umyła. Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek.
A któż się ciebie o to pyta?
Nikt, ja jestem skarży pyta.
Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała.
Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie, moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem, jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie, śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze, znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkowo. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Takim trudem niektórym uczniom przychodzi odrabianie lekcji. Popatrzmy, jak zabiera się za to Jurek Maruda. Jurek Maruda do lekcji siada, książki rozkłada i tak powiada.
Co tam zadane? Słupki, czytanka? Zrobię, a potem pójdę do Janka. Aha, do Janka. Prawda, że Janek dał mi w prezencie parę skakanek. Były na oknie, koło firanki. Zaraz się wezmę do tej czytanki. Gdzie te skakanki? Może za piecem? O, ktoś zapukał. Lecę, już lecę. A, to ty, Adam. Nie, nie mam czasu, do lekcji siadam. Albo poczekaj. O, idzie Mietek. Zróbmy wyścigi do tych szachetek. Ale gdzie Azor? Tu, tu, Azorze. Gdzie on poleciał? Może do Janka? Ojej, a lekcje? Słupki? Czytanka? Co? Już kolacja? To niesłychane. A dziś tak dużo było zadane.
Drodzy Państwo, na pewno nie raz spotkacie się z uczniem, który wymyśli niebywałe historie, aby odwrócić Waszą uwagę od istoty problemu i zrobi wszystko, aby uniknąć odpowiedzi z przedmiotu. Posłuchajmy więc kłamczuchy.
Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Wronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku.
Pomyśl tylko, co ty pleciesz. To zwyczajne kłamstwo przecież.
Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała
I w dodatku całkiem sucha.
Fe, nieładnie. Fe, kłamczucha.
To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło. Całą pieczeń z ronda zjadło. A tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie.
To dopiero jest kłamczucha.
Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową. Przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym?
Fe, nieładnie. Któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie.
Nauczycielu, ty jesteś mi naprawdę bliski. Nauczycielu, czasem byłeś mi jak brat. Dałeś mi chwałę, występ w amoku, powtarzam klasę już w przyszłym roku, a do tej klasy przecież chciałem chodzić sam. Nauczycielu, przyprowadziłeś mnie z ulicy. Nauczyłeś, pomagałeś mi jak brat. Dałeś pochwałę i serce całe, dałeś mi wiarę, choć sam nie miałeś, piątki nie dałeś, piątkę wpisałem sobie sam. Teraz płaczę, krzyczę, czemu wyszło tak? Ta nagana przecież zrujnuje mi świat. Chciałem się rozpłynąć, ale nie wiem jak, nie mogę spać spokojnie. Uczyń swoje prawa. Teraz ryję, kłuję, żeby wyszło tak. Ta matura przecież zbuduje mi świat. Chciałem się nauczyć, ale nie wiem jak. Może spać spokojnie, to egzamin zdany mam. Nauczycielu, jak wyrazić to, co czuję? Jak wytłumaczyć, czym jest dla mnie wiedza twa? Dałem ci uśmiech, dałem spokój, dałem nadzieję, że w przyszłym roku zdam ten egzamin, żeby zadowolić was. Nauczycielu, ty jesteś mi naprawdę bliski. Nauczycielu, czy naprawdę wierzysz mi, że dam ci dowód, że w przyszłym roku dostanę pracę, kupię samochód i wykorzystam wiedzę, którą w szkole dałeś mi.
Teraz szczerze wszyscy zaśpiewamy tak, niech nauczyciele żyją nam sto lat, w zdrowiu niechaj upływa im czas, pamiętajcie o nas przez szeregi długich lat. Teraz szczerze głośno zaśpiewamy tak, niech nauczyciele żyją nam sto lat, w zdrowiu, szczęściu niechaj upływa im czas, pamiętajcie o nas przez szeregi długich lat.
Stare przysłowie głosi, komu nieba były wrogiem, zrobiły go pedagogiem. My się jednak z tym nie zgadzamy i swoje zdanie wypowiadamy. Chlubą jest i wyróżnieniem być nauczycielem. W podzięce za trud włożony w naszą edukację życzymy Wam wszystkiego najlepszego i zdrowia dużego, byście uczyli długie lata i lubili każdego małolata. My Was lubimy, zaufaniem darzymy i wielkiego szczęścia życzymy. Ile barw uzbierał motyl i róża dorodna, tyle życzeń szczerozłotych prosimy przyjąć od samorządu uczniowskiego.
Cześć.
Cześć.
Jak przebiegały próby do przedstawienia?
No ja za wiele nie mogę powiedzieć, bo tylko śpiewam, ale z tego, co słyszałam, to dość dużo było prób i wiele przygotowań, także myślę, że to wszystko dobrze teraz wyszło.
Czyli Magda śpiewa, a Kamil co robi?
Też śpiewałem piosenkę o nauczycielu.
No i jak, stresowałeś się?
No można powiedzieć, że troszeczkę.
A ty, Magda?
Nie, wychodzę, śpiewam, schodzę też.
Magda odważna, nigdy się nie stresuje. No i, no i koniec, dziękujemy.